Zajęcia ABC Przetrwania to cykl jednodniowych warsztatów, które mają na celu zapoznać każdego człowieka ze sztuką przetrwania w sposób ekscytujący, w sposób doświadczalny, w sposób namacalny. Zajęcia ABC Przetrwania złożone są z kilku modułów szkoleniowych. Jednym z nich jest zielona kuchnia, jest poznawanie dziko rosnących roślin, które mają dla nas bardzo pozytywne znaczenie w aspekcie przetrwania. Dają nam pożywienie, dają nam lekarstwa. Kolejnym bardzo ciekawym modułem, również takim, którego można dotknąć, to są zajęcia z orientacji w terenie. Tu będziemy sobie ćwiczyli, jak dojść do celu, korzystając z kompasu, busoli i mapy. Mamy także zajęcia z rozpalania ognia. Niesamowita radość, bardzo budujące człowieka doświadczenie. Nagle potrafimy rozniecić ogień. Jednym z takich bardzo ciekawych elementów tego ABC Przetrwania są zajęcia z improwizowanych technik linowych. Tu będziemy pokazywali trochę inne podejście do tej wspinaczki. Nie takie książkowe, tylko takie bardziej praktyczne. Takie, z którego możemy czerpać radość, ucząc się go, a jednocześnie stanowi ono dla nas pewne zabezpieczenie na przyszłość, gdybyśmy jednak musieli skorzystać z technik linowych, z technik ucieczkowych. Zajęcia z budowy schronień, z budowy schronień naturalnych oraz z takich materiałów niesionych w plecaku. Tu chcę zobrazować i pokazać ludziom, w jaki sposób my powinniśmy dbać o siebie i co jest tak de facto najważniejsze w tym naszym komforcie termicznym. Otoczka budowania schronień jest takim elementem, który pozwala mi zamknąć pewną wiedzę.